De facto wszystkie analizy ekonomiczne mówią, no bo można się zastanowić, czy my nie popadniemy teraz w takie problemy, że w ogóle, tak? I teraz wrócę do inflacji, prawda, żeby zanim dalej przejdę. Niekoniecznie popadniemy w problemy, drodzy Państwo. Dlaczego? Nawet jeżeli będziemy się bardzo mocno zadłużać. Dlatego, że jednym ze sposobów oddłużenia, czy to rządów centralnych, czy to też budżetów JST, oczywiście w mniejszym stopniu, i Państwo de facto korzystacie z tego efektu, nie mając wpływu wielkiego na to. Jeden ze sposobów na oddłużenie jest wyjście inflacyjne tak zwane. O co chodzi? Przypuśćmy, że dzisiaj macie 10 milionów zadłużenia, a inflacja jest 5%. Czyli te 10% długu, nawet jak żadnego kapitału nie będziecie spłacać, to w przyszłym roku będzie warte realnie 95. Czyli inflacja spłaci wam 5% tego waszego realnego długu. Oczywiście to nie jest tak, że pieniądze znikną z rachunków w banku, tak to było zbyt piękne. Raczej po prostu wszystkie kategorie wasze dochodowe pójdą inflacyjnie do góry, a dług nie pójdzie, bo to jest po prostu nominalny dług i on się nie rewaloryzuje. I teraz zawsze wtedy mówiono, no tak, ale my przez ten czas zapłacimy odsetki, które będą wyższe niż inflacja. A teraz to nie obowiązuje, drodzy Państwo, bo inflacja jest w Polsce 5, pewnie już 6%, jak nie więcej. A jakie Państwo odsetki dzisiaj płacicie za swój dług? Najczęściej po obniżeniu tego WIBOR-u to jest poniżej 2%. Weźmy nawet, że 2%, tak? Zapłacicie 2% odsetek, ale 3% wam się zdewaluuje za darmo. Za darmo. I teraz przełóżcie to wszystko z waszych milionów na setki miliardów i biliony złotych długu, który ma rząd centralny. To jest właśnie wyjście inflacyjne z długu. Wystarczy poczekać kilka lat stosunkowo niedużej inflacji, bo 5%, my tak trochę narzekamy, ale tak naprawdę nie determinuje to decyzji ludzkich. Ludzie teraz nie rzucają się kupować meble, jak mój ojciec na początku lat 90., żeby tylko zachować wartość pieniądza. To jeszcze nie jest aż tak duża inflacja. Myślę, że jak będzie podchodziła do 10%, a bardzo prawdopodobne, że będzie podchodziła, ale dopiero za 1,5-2 lata, bo przez kolejny rok dopiero czeka nas raczej niższa inflacja i nie dajcie się zwieść, drodzy Państwo. Teraz niższa inflacja będzie spowodowana tym, że ludzie przez najbliższe 2 lata będą trzymać pieniądze przy sobie, a na inflację wpływa dużo czynników, ale dwa główne. Ilość pieniądza w gospodarce i teraz NBP drukuje, drukuje Właściwie dziesiątkami miliardów na tydzień. Wczoraj dodatkowo PFR sprzedał swoje obligacje. PFR, czyli jakby ta agenda rządowa, sprzedała obligacje gwarantowane przez Skarb Państwa też za 16 miliardów. Poszły na pniu w jeden dzień, co w sumie jest dobre. Natomiast kolejne 16 miliardów w gospodarce, tak? NBP ma pozwolenie aktualnie na 70 milionów. Za chwilę dojdzie do limitu i co? Mu pozwolą do 150 milionów. Miliardów, przepraszam, miliardów. Co za problem. Żebyście Państwo zobaczyli, jakie są pieniądze, jakie jest zadłużenie samorządów na koniec zeszłego roku? 88 miliardów? To NBP w tydzień tyle jakby gospodarce dostarcza pieniędzy. Nie wspominając o bankach centralnych Europy Zachodniej czy Stanów Zjednoczonych, gdzie te poziomy są niewyobrażalne. Bank Centralny USA nie ma limitu, drodzy Państwo. Tam jest powiedziane w ustawach, ich tarczach, że nie ma limitu. Może drukować kasy ile chce. I drukuje. Teraz już wydrukował 2 biliony dolarów. Nie takie biliony amerykańskie, nasze biliony dolarów. Czyli tak jakby 8 bilionów złotych wydrukował w miesiąc, a na przykład dla porównania zadłużenie całego państwa polskiego to jest 1 bilionek złotych. 1 bilionek. To Fed wydrukował w ciągu miesiąca 8 takich bilionów. Więc zobaczcie Państwo, jaka ilość kasy idzie do gospodarki. Ale jest drugi bardzo istotny czynnik wpływający na inflację. Szybkość cyrkulacji pieniądza. Czyli czy ludzie wydają pieniądze, czy nie. I teraz wydają ludzie pieniądze? No nie wydają. Siedzą w domach i tylko oglądają, patrzą na rachunki swoje bankowe, czy przeżyją, tak? W związku z tym nie ma cyrkulacji pieniądza w gospodarce. I to jest czynnik hamujący inflację i będzie to dominującym czynnikiem dotyczącym inflacji na najbliższy, powiedzmy, rok, półtora, trudno powiedzieć dokładnie, tak? Natomiast później, jeżeli NBP nie dokona sprawnie, a to jest bardzo trudne, operacji odwrotnej, saturacji pieniądza z obiegu. Saturacja to jest wyjęcie z obiegu pieniądza. Jeżeli tego nie zrobi, a to jest bardzo trudne, rzadko któremu bankowi centralnemu to się udawało w historii, zrobić to na czas, to wtedy grozi nam dość istotna inflacja. Istotna to jest wokół 10%, nie wiadomo z której strony. Więc wtedy Państwo absolutnie skorzystacie z tego jako dłużnik, czyli tutaj posiadacze kredytów zyskują. Zyskują, bo dzisiaj macie 10 milionów tego długu, a za 2 lata przy inflacji 10% macie 20 kilka procent mniej tego długu w wartościach realnych. Tak? Spłaci się sam. I teraz, normalnie było tak, że wraz z inflacją rosły wibory. A teraz wibory nie mogą urosnąć, bo bank centralny, który steruje tymi stopami pośrednio, trochę jest na sznurku rządu, powiedzmy sobie szczerze. I to nawet w sumie na ten moment nie jest źle. No bo jakby bank centralny dopuścił do wzrostu stóp procentowych, to ten nasz rząd nieszczęsny, jak za chwilę dopędzi do na przykład biliona 300 miliardów zadłużenia, nie będzie miał pieniędzy na obsługę tego długu. Więc bank centralny musi trzymać stopy procentowe nisko, żeby oprocentowanie długu rządowego było niskie i żeby zadłużenie nasze i rządowe, i państwa samorządowe się dewaluowało, a będziecie za to płacić bardzo niskie odsetki, właśnie wokół tych 2%, tak? Więc de facto bardzo prawdopodobne, że my wyjdziemy z tych długów poprzez inflację. Kto straci? Pytanie. No kto straci? Domyślmy się. Tracą ci, co posiadają pieniądze, czyli depozytariusze. Jakie Państwo macie oprocentowanie lokat w banku dzisiaj? 1%, 1,5%, może jak ktoś szczęśliwy. A jaka jest inflacja? 3-4 razy wyższa. W związku z tym tracą depozytariusze, zyskują kredytobiorcy. I kto jest teraz frajerem, drodzy Państwo? Dzika ekonomia nam się zrobiła. Pogwałcone są wszystkie zasady podstawowe, o których ja się uczyłem 20 parę lat temu na uczelni ekonomicznej. Nawiasem mówiąc, od profesora Glapińskiego miałem wykład z historii myśli ekonomicznej. On prowadził na SGH w latach 90. Taki wykład. I absolutnie nauczał wszystkiego na opak tego, co dzisiaj robi, ale to nie jest też tak, że on robi jakieś niestworzone rzeczy w porównaniu z tym, co banki centralne na świecie robią. De facto robi to samo i to tak w dużo mniejszej skali, powiedzmy sobie szczerze.